Najfutbolniejsi, 4 bramki, gra karciana, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Fine Books, to jest grupa wydawnicza Adamantan, o tu ich mamy logo, te po lewej stronie. Od 7 roku życia, 2 do 4 graczy, lepiej właśnie 3-4, bo jest więcej zamieszania, więcej gry i więcej takiego złodziejstwa tutaj w trakcie tej gry, bo kradniemy sobie piłki. Około 15 minut zabawy. Mamy tu zarządzanie swoją ręką, są 3 karty, mamy kompletowanie zestawu, w sensie komplet piłek w takim kolorze, jakie mamy tutaj bramki. Będziemy mieli też jeszcze oczywiście w innych kolorach te piłki, ale zależy nam, żeby na koniec gry mieć jak najwięcej piłek w swoim kolorze, a koniec gry też my tutaj aktywujemy. W sensie, kiedy każda z takich trzech kart będzie odsłonięta, będzie pokazywała bramkę, no to następuje koniec gry. I tak, zobaczmy sobie najpierw, jak to wyglądają te bramki, tak? No, o, tu nam pokazuje, że to jest karta lewa, środkowa, prawa. Sobie je odsłonimy i będziemy mieli całą bramkę, tak? Kiedy wszyscy takie bramki odsłonią, następuje zakończenie gry i wtedy najlepiej, żeby ten gracz, tak jak on chce wygrać, żeby miał takich piłek więcej od innych. Jak możemy osiągnąć ten wynik? Już pokazuję, grając karty funkcyjne. Ręka gracza to są 3 karty, w swojej turze możemy zagrać jedną lub odrzucić od 1 do 3, czyli wymienić rękę, tak? Odrzucić, tu piszą w instrukcji zrzucić, jak zwał, tak zwał. Jakie my tu mamy karty? Widzimy tu też, że ilustracje nawiązują do książki. Najfutbolniejsi to jest seria książek, duże ilustracje, ale także tekst literacki, świetny humor. Najfutbolniejsi to jest grupa piłkarzy, dzieciaków takich, tak? Ale jednocześnie małych detektywów, rozmaite sprawy rozwiązują takie detektywistyczne. I co my tutaj możemy robić? Bramkarz ma dwie ikony. To oznacza, że odwracamy kartę bramki. Czyli siłą rzeczy zbliżamy się do zakończenia gry, tak? Najpierw odsłaniamy swoje bramki. Kiedy będziemy mieli wszystkie trzy odsłonięte, no to potem ta funkcja, ten sposób zagrania, ta ikonka funkcjonuje na zasadzie tej, że odsłaniamy jedną u któregoś przeciwnika, tak? Trzecia możliwość zagrania to jest Blokowanie, jeśli ktoś chce zabrać piłkę z naszej bramki, bo tutaj będziemy te piłki kolekcjonować w swoim kolorze, tak? Ale inne też się mogą trafić, bo no, tu jest to potasowane. Natomiast ci gracze pozostali będą nam te piłki zabierać, bo oni też chcą mieć swój kolor, więc zagrając tą kartę blokujemy zabranie piłki. Czyli możemy ją zagrać także w kolejce, w turze innego gracza, tak? Że jak ktoś da kartę, która nam kradnie te piłki, to możemy zablokować to. Dlatego tu jest tarcza. Teraz obrońca służy do właśnie zabierania piłek z cudzej bramki, tak? Jak jest tu pokazana ikonka jest taka, że jakby piłka wędruje gdzieś, czyli z cudzej bramki zabieramy piłkę. Żeby tą kartę zablokować, to możemy zagrać tą kartę. Teraz mamy kolejną kartę, napastnik. Napastnik to jest dobranie piłki ze stosu. Tak? To jest ten stos, to jest ten stos piłek. Dobieramy, patrzymy, co jest. No tu się trafiła akurat taka, która będzie potem pewnie łupiona, tak, zabierana przez tego z fioletowego, tak, bo my chciał te piłki zdobyć. Więc siłą rzeczy będzie chciał zagrać kartę tą, a my możemy zagrać tą, żeby mu nie pozwolić. To są trzy główne postaci. Żeby te postaci zastąpić, możemy użyć karty tej, cała drużyna. Ona zastępuje każdą z tych trzech kart. Ławka rezerwowych. Potem mamy jeszcze takie karty jak sędzia. I to mamy też tu fajnie opisane, tu widzimy, to tracimy po prostu swoją kolejkę, swoją turę, tak? Ktoś nam to daje, tracimy kolejkę, nic nie możemy zrobić. Tutaj mamy VAR i patrzymy sobie na VAR, gdzie my go tutaj mamy, taki symbol jakby straty piłki, eliminacja cudzej piłki. O co tutaj chodzi? Że jak zagram tą kartę, to daną piłkę daję na spód stosu. Siłą rzeczy no jest na samym dole i jest problem, bo dany gracz on potrzebuje tych piłek, tak? Więc mamy to, strata piłki, VAR. Mamy mur. Mur to jest, gdzie my to mamy ikonkę, zablokowanie tych ataków na naszą bramkę. Tu. Ochroń swoją bramkę przed czyimś zagraniem, tak? Czyli chociażby zagrania takie jak odsłonięcie takiej karty, czy chociażby takie jak kradzież tej naszej piłki, tak? I tu to mamy też fajnie pisane. Blokuje zagrożenie dla Ciebie przez całą kolejkę, unieważniając działanie dowolnej karty zagranej przeciwko Tobie. Na początku następnej kolejki usuwasz mur ze swojego pola gry, umieszczasz na stosie kart zrzucanych, czyli odrzuconych, tak? Mur nie blokuje wykonywania rzutów wolnych, ten rzut wolny będzie na koniec rozpatrywany, zaraz opowiem, o co to jest. Czyli generalnie mur blokuje nam to z odwracaniem bramki i z kradzieżą piłek.
Ale tylko podczas naszej kolejki, tak? Znaczy, że generalnie do momentu, aż następny raz my zagramy, tak? W tym sensie. I to jest ten rzut wolny, to jest -1. Ta karta generalnie będzie krążyła pomiędzy graczami. Chodzi tutaj o to, że jak komuś damy tą kartę, to on na koniec meczu, czyli na koniec gry, czyli kiedy będą te wszystkie bramki odsłonięte, on będzie musiał oddać jedną swoją kartę. Czyli jak tutaj mamy żółtą, ten żółty będzie to zbierał. Jak ten żółty by tą kartę dostał, no to ona będzie mu tutaj wisieć i on tą jedną z tych żółtych piłek na końcu straci. Czyli może jakby z kimś przegrać, tak? Ale on wtedy, żeby się tej karty pozbyć, to w swojej kolejce musi od kogoś z ręki wyciągnąć kartę i tą dać. Już to pokazuję, gdzie to tu jest. Tu to mamy, tak? Gracz, który posiada tę kartę na koniec meczu, traci piłkę w swoim kolorze, tak? Czyli jakby traci tą możliwość, szansę zwycięstwa, taką, tak? Karty tej nie można zrzucić. Jedyny sposób, czyli to pozbycia się jej, to wymiana na kartę innego gracza, wybraną losowo z jego ręki. Ten gracz nie może się jej pozbyć aż do swojej następnej kolejki, tak? Czyli co tura możemy komuś tę kartę oddać, zabierając jakąś kartę z ręki. Siłą rzeczy karty dostajemy stąd, te wydajemy na pole gry, te dostajemy na rękę, ale oprócz tego możemy kartę z ręki komuś wziąć, jakąś dla niego fajną, oddając mu to. Więc ta karta też jedno, że wpływa na koniec gry, że ktoś straci możliwość jakoś tam zwycięstwa, ale z drugiej strony wprawia w ruch dodatkowy, w rotację te karty z ręki, tak? Bo oddając to w swojej kolejce, to komuś zabieramy kartę, tylko nie z tego stosu, tylko z tą właśnie z ręki, którą ma na ręce, tak? Więc to też jest całkiem fajna mechanika. No i naszym celem w tej grze jest to, żeby mieć jak najwięcej piłek w swoim kolorze, kiedy będzie koniec gry, czyli kiedy wszystkie bramki będą odsłonięte. Tak to wygląda. Generalnie fajna gra karciana, tak. Tworzenie zestawów, tych własnych piłek, duża rotacja kart, głównie piłek, ale także to nam robi rotację kart na ręce. Jest odzwierciedlona obrona, tak, jest atak. Mamy te karty, które zastępują inne, tak, tych rezerwowych. I najważniejsze dla mnie, poza tym, że to jest dobra gierka, to nawiązanie ilustracyjne do najfutbolniejszych. Bo to jest super ilustrowana książka, zresztą widzimy, że bardzo ładne są te karty, tak, te postaci. A kto czytał, a polecam to czytać, to na pewno tym bardziej się ucieszy, bo to są znajome twarze z książki. Bo książka jest fajnie ilustrowana.
Najfutbolniejsi, 4 bramki, gra karciana. Dzięki.